I seek you out, flay you alive.
Siemaneczko, cześć, witajcie, z tej strony XER0 i w tym odcinku zaprezentuję wam kolejną mapę z serii Stare mapy w CS-ie. Tym razem weźmiemy sobie starą mapę The Cobblestone, starą wersję, więc zaczynajmy oprowadzanie. Znajdujemy się oczywiście na Terro i przy okazji napiszcie, jak waszym zdaniem ta mapa czy lepiej wygląda, gorzej, czy wolelibyście grać na starej, czy także na nowej. Okej. W ogóle jak widzę, cały dwór tutaj mniej więcej tak podobnie wygląda, ale tu już są wielkie zmiany w sumie. Tam się da wejść. Zaraz wam to zaprezentuję. Tutaj w sumie fajna pozycja. Tutaj też się pewnie dało zboostować. Cały bombsite widzę, że jest troszeczkę inny. Na pewno bardzo wielka różnica jest w tym miejscu, ponieważ jest samochodzik, a teraz go nie ma. Bardzo ładnie to wygląda. Jakoś taki moim zdaniem lepszy klimat jest na tej mapie starszej. Nie wiem, jak wy sądzicie, no ale napiszcie w komentarzu, bo mi się wydaje, że wolałbym grać na takiej mapie niż na tej nowej. Się dało nas puszować, piknąć za łupy, cofnąć. Nie no, spoko było. Okej, pójdźmy sobie do balkonu, zobaczymy, jak to tam wyglądało. Tutaj podobnie w sumie. Aha. No ładniej to wyglądało. W ogóle tak sobie kiedyś oglądałem jakieś filmiki stare, ze starych meczy w CS-ie. To tutaj była bardzo dobra pozycja w sumie, bo ktoś plantował, tutaj nie zawsze sprawdzał. W sumie teraz też jest taka pozycja, no ale wtedy ona była bardziej wykorzystywana, jednak ktoś tutaj z CZ zabijał plantującego, no i w sumie mógł wygrać rundę. Bo w sumie ten cobblestone przypomina mi się z graniem z CZ-ką nawet, bo wtedy jeszcze była ta CZ była o wiele, wiele lepsza. I w sumie jak patrzę, to ten drop, no fajne taktyki tutaj mogły być, ponieważ ludzie mogli wbijać w dwóch z dropa. Tutaj zawsze ta jedna osoba stała, no ale jak sobie zasmokowałeś tutaj bramę, mogłeś sobie wybiec na A i w sumie atakować od trzech stron, więc ten drop był jeszcze trudniejszy do krycia pewnie.
Tak sobie przypominam, że Get Right stawał zazwyczaj tutaj, albo nawet tutaj. Tu się właśnie zeskakiwało z dropa. No w sumie takie okienko mniejsze było do krycia. Tu nas się można było zboostować. Dobra, przejdźmy do bombsite'u B, który <laughs> chyba najbardziej się zmienił na tej mapie. Tutaj budka, której się nie da skanować. Raczej, no nie, nie da się. Tutaj fontanna, jak widzicie, cały BS jest chyba większy o wiele. Na pewno jest fajniejszy long. Nawet tutaj można było się do kibla schować, widzę. Na BS-ie. I w sumie tutaj też często osoby się ustawiały i po prostu czekały. Ja też zobaczcie, że tutaj w sumie, no tak jakbyś sobie stanął, tutaj fajnie można było się wcelować i sobie czekać na planta. No, nieźle. Też tutaj, nie no, tutaj w sumie to od razu cię widzą. Dobra, przejdźmy sobie tutaj do longa bardziej. O, fajne widoki w sumie. Tutaj ławeczka jakaś. Spoko. W sumie tego drzewa tutaj nie ma w takiej formie. Jest troszeczkę inne teraz, jak widzę. A czy tutaj dało się przejść? Nie, tutaj się w sumie nawet nie dało przejść. O, no nieźle. Tutaj się idzie w stronę B. Tutaj ogólnie teraz wszystko jest zagrodzone, tak kompletnie inaczej to wygląda. A zobaczmy, jak to wygląda przed B. Tutaj w sumie jakaś wielka różnica nie nastąpiła. Tylko teraz tutaj się nie da biec od razu, tylko trzeba tutaj, dopiero tutaj. A tutaj zobaczymy, jak tutaj to wygląda. Tutaj taki ślepy zaułek w sumie. No i tutaj w sumie takie wyjście, tylko że tego chyba nie ma połączonego z tamtym, jeszcze zobaczę, ale raczej nie. No nie ma, jest ściana. No to w sumie, słuchajcie, napiszcie mi, czy byście woleli grać na tej mapie, czy także na tej nowej wersji, która jest teraz w CS-ie. Mi osobiście bardziej ta mapa mi się podoba, ta wersja. Myślę, że szkoda w sumie, że nie ma takiej możliwości do wybrania starej mapy lub nowej, na przykład na Mixie albo Faceicie, ponieważ myślę, że skorzystałbym z takiej opcji. Więc co, napiszcie w komentarzu, czy wolicie tą mapę, czy starszą. No i napiszcie w komentarzu też, jaką mapę chcecie kolejną. Wielkie dzięki za oglądanie. Elo.
I got summer on my mind, nowhere else, no Lord, take me downtown to you. People show me love, but I can't.